Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Zmianę ustawy z dnia 24 września 2010 r. o ewidencji ludności w kontekście wcześniej prezentowanej zmiany ustawy o ochronie przeciwpożarowej Klub Solidarnej Polski ocenia te fakty jako kolejny dowód na nieudaczność rządu minionej kadencji, co nie rokuje dobrze na odpowiedzialne i poważne traktowanie zadań, jakie stoją przed praktycznie tym samym rządem Platformy Obywatelskiej i PSL-u w bieżącej kadencji. Projekty ustaw przedkładane są w ostatniej chwili, co pozwala przypuszczać, że resortowe ministerstwa nie tylko źle planują i diagnozują swoje zadania, ale też nie przykładają należytej staranności i wagi do rzetelnego monitorowania ich realizacji. Beztroska w tym względzie jest nadto widoczna. Biorąc jednak pod uwagę aktualny stan faktyczny, to jest brak bazy przygotowania systemów informatycznych, pomimo tej legislacji na skróty, czyli rzutem na taśmę, aby nie paraliżować działań np. terenowych administracji samorządowej, posłowie Klubu Solidarnej Polski będą głosować za zmianą ustawy. Dziękuję.